Niedziela 3 marca, rozpoczynamy analizę weekendową od indeksów giełdowych. Tutaj na pierwszy ogień oczywiście indeks WIG20. Z racji tego, że w czwartek mieliśmy ostatnią sesję miesiąca, to najpierw krótki rzut oka na wykres miesięczny. Na wykresie miesięcznym powstała czarna świeczka, która testowała połowę białego korpusu poprzedniego. Zamknięcie wypadło wyraźnie nad tą połową, a więc mamy w tej chwili małą realizację zysku i patrząc na to, co w tej chwili mamy wyrysowane, no to mamy niestety, jesteśmy w tej chwili no, w typowej na razie korekta ABC, nic więcej tutaj nie powstało, ale właśnie ta mała realizacja zysku zostawia otwartą furtkę do znacznie wyższych ruchów wzrostowych, pod warunkiem, że kolejny miesiąc, no właśnie pytanie, czy kolejny, czy dwa kolejne miesiące nie wybiją świecy ze stycznia dołem, tylko tutaj pokonają te maksima. Więc na tę chwilę trudno jest jednoznacznie powiedzieć, co tutaj mamy, bo mówię, równie dobrze możemy mieć korektę ABC i możemy rozpocząć spadki. Gdyby tak się stało i rynek spadłby poniżej tej białej świecy, no to najprawdopodobniej moim zdaniem oznaczałoby to, że rozpoczyna się ruch, który no niestety docelowo będzie podążał w kierunku 2000, a następnie 1850, a być może nawet i 1700. Jeżeli teraz wejdziemy nasz podstawowy interwał tygodniowy, to widzimy, że w ten tydzień również czarna świeczka po tych dwóch szpulkach, po tej białej, no wygląda na to, że rynek co najmniej będzie chciał przetestować tutaj strefę na poziomie 2300 co najmniej. Jeśli nie, zejść w niższe tutaj rejony i testować dołek na poziomie 2220, czyli tutaj ta strefa w okolicach 2250. To wydaje mi się zadanie, które będą chciały wykonać niedźwiedzie w najbliższych tygodniach, czyli no, spodziewałbym się jakiegoś dalszego mimo wszystko spadku, chociażby tak jak powiedziałem, aby wykonać tutaj jakiś układ ABC i przetestować 2300, a z tego co już oczywiście wspominałem na wykresie miesięcznym, no to musimy sobie zdawać sprawę, że tutaj mamy na razie korektę i w związku z tym, jeżeli uda się zejść z ceną poniżej tutaj minimum na 2220, wybić to w cenach zamknięcia, no to najprawdopodobniej, tak jak już powiedziałem, będzie to jakiś początek silniejszych spadków, które docelowo będą się kierowały na poziomy moim zdaniem 1850 albo 1700. Jak to wygląda w tej chwili jeszcze na wykresie dziennym, tak?
Tak jak w tygodniu pisałem, no mieliśmy po spadku wyraźną trójką szansę na pójście dalej na szczyt. No ale niestety rynek zrobił tylko układ, wybił tutaj podwójny dołek, zrobił układ ABC, nie wybijając tutaj maksimum cenowego na poziomie 2380 i nie kontynuując, czyli zrobił jak gdyby retest od dołu wybitej linii trendu, dojście tutaj do tej istotnej strefy w okolicach 2380, 2400, no i rozpoczął dalsze spadki. Wydaje się, że słabość, jaką widzimy w ostatnich dniach na naszym rynku i tutaj pozostawiająca na wykresie czarne małe świeczki z górnymi cieniami, no właśnie pokazuje nam to, że należy się spodziewać kontynuacji, znaczy się dalszego spadania. No i tak jak już mówiłem z wykresu tygodniowego, te pierwsze ważne poziomy to najpierw 2300, a następnie okolice 2200, 2250 i wydaje mi się, ten taki ruch w tym kierunku tych poziomów jest chyba najbardziej w tej chwili prawdopodobnym wydarzeniem, jakie nas czeka w najbliższych dniach czy też tygodniach. Kolejny indeks to indeks szerokiego rynku, bardzo zbliżony wykresem do tego, co przeprezentuje WIG20. Różnica dość znacząca może wynika z tego faktu, iż rynek nie wybił tutaj maksimum cenowego z sierpnia. Natomiast no, nie jest to takie też jednoznaczne, ponieważ jeśli chodzi o cenę zamknięcia, to ten szczyt był tutaj wybity, natomiast ceny maksymalne tylko nie zostały wybite. No i tutaj no, według mnie tak samo raczej czekamy na jakiś kolejny tydzień spadkowy, co najmniej mówię z testem tutaj poziomu około 59 tysięcy, a być może większy spadek próbujący przetestować poziom 57 tysięcy punktów, który w tej chwili jest tym takim moim, według mojej oceny, punktem newralgicznym, czyli jego wybicie wskazywałoby raczej na to, że rynek po wykonaniu fali A w postaci ABC, fali B w postaci korekty takiej pędzącej, no na tutaj akurat jest, można powiedzieć, pędzącej, będzie rozpoczynał kolejny spadek. No byłby to spadek co najmniej na jakieś, tak by trzeba było liczyć, jakieś około 12 tysięcy punktów, mniej więcej zakładając równość tych tutaj tego spadku i ewentualnie tego. No jeżeli zrobimy od 61 tysięcy, odejmiemy te 12 tysięcy, to otrzymamy wynik 49 tysięcy, który idealnie pasuje tutaj do strefy, która by mogła zatrzymać ten spadek. A więc no, przed nami może ciekawe właśnie tygodnie rozstrzygające tą kwestię. Jeśli chodzi o wykres dzienny, to tutaj znowu różnica w drugą stronę, tak? No, patrząc, przyglądając się temu wzrostowi, który no, ma charakter No, można tu się doszukać nawet impulsu, tak? I to jest ten szczegół, który wprowadza zamęt, że tak powiem, w moim myśleniu, ponieważ ten ruch tutaj, pomijając teraz fakt, czy to jest impuls, czy ten ruch wzrostowy zdołał wybić zarówno w cenie zamknięcia, jak i w cenie maksymalnej tutaj ten lokalny szczyt korekty w tym trakcie spadku, które odbyło się w takiej formie ABC. Rynek zatrzymał się na strefie, tutaj widzimy, i ruszył do góry. W związku z tym tutaj możliwy jest, że indeks WIG, no pierwszym ważnym poziomem będzie 59 700. Tutaj ta strefa, jeżeli ta strefa by zatrzymała spadki, no to wówczas oznaczałoby to, że rynek pójdzie dalej raczej do góry, bo tak jak mówię, ten pierwszy tutaj ruch wzrostowy wybił ten szczyt i jest szansa, że ta korekta została zakończona. No teraz najważniejszym jest to, aby nie padło tutaj to minimum, czyli poziom około 59 270, ale tak jak powiedziałem, jeżeli miałoby to nie paść, no to najprawdopodobniej wówczas powinny zatrzymać tu okolice 50 tysięcy, 59 600, 59 700, tutaj te poziomy. No i trzeci nasz indeks mWIG, który jeśli chodzi o wykres miesięczny, to wykonał takiego pinbara odbijającego tutaj od strefy oporu. Natomiast na wykresie tygodniowym również mamy w tym tygodniu pinbara. Tutaj ta strefa jest broniona, aczkolwiek rynek wykonał tutaj ruch, którym najpierw zareagował na samą strefę spadkiem. Teraz jest ruch wzrostowy. No, pinbar jest, oczywiście on ma swój mankament, tak? Po pierwsze, może to nie jest taki w ogóle idealny pinbar, bo ten cień jest tam troszeczkę większy od korpusu, ale jest drugi większy mankament moim zdaniem, no, że jest dość niewielki w porównaniu tutaj do tych świec, które miały miejsce i to nie jest według mnie jednoznaczne jeszcze z tym, że faktycznie cena ma teraz odpaść i spadać. No, gdyby się okazało, że rynek będzie jednak rósł do góry i wybije tutaj maksimum tej świecy z tego minionego tygodnia, no to najprawdopodobniej będziemy mogli się spodziewać jakiegoś potem retestu tej strefy i dalszej kontynuacji wzrostu. Także tutaj moim zdaniem sytuacja jest oczywiście, patrząc ze względu na ten trend spadkowy, jaki tu mamy, to jest tutaj jakiś sygnał, który może świadczyć o powrocie do tego trendu i to no, nie należy bagatelizować, ale mimo wszystko, żeby takowe coś mogło zadziałać, no to najpierw rynek powinien spaść poniżej poziomu 4052. Natomiast dopóty no, mamy tutaj układ taki prowzrostowy, no to musimy tutaj, uważam, brać też pod uwagę fakt, że mimo tego górnego cienia on zostanie wybity i rynek pójdzie dalej do góry. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, tutaj mamy walkę Po przejściu jednej strefy, retest, wyjście do drugiej, dojście do tej głównej strefy, o której mówiliśmy, że do 4200 punktów to ten indeks powinien dojść. No tutaj wytworzyła się taka świeca, też jest wyraźnie skokowo większy obrót i to jest taka świeca markująca popyt, tak? Także mamy jakiś duża świeca, wyraźny cień, rynek zdołał już wybić jej minimum. Tutaj właściwie no zatrzymał się na tym minimum, ale korpus otwarcie zostało wybite. No i teraz właśnie to jest to zasadnicze pytanie. Co rynek zrobi teraz dalej, tak? Bo tutaj gdybyśmy chcieli tak no idealnie, dokładnie powiedzmy wyrysować tą strefę z uwzględnieniem tego dołka i tego, <clears throat> to jest ta strefa, jest reakcja. No i teraz gdyby rynek wybił tutaj ten cień, no to moim zdaniem będzie mocna kontynuacja, dalsza kontynuacja wzrostu. Natomiast jeżeli nie uda mu się pokonać tego szczytu, czyli ta strefa w tej chwili, która została tu już wybita, będzie skutecznym oporem, no to najprawdopodobniej po zakończeniu, po odbiciu tutaj od górnego ograniczenia będziemy mieli spadek i wtedy ten spadek może już być początkiem czegoś większego. Oczywiście po drodze, tak jak już mówiłem, 4000, okolice 4050, no i potem w tym momencie może lepiej byłoby oznaczyć tutaj nie tą strefę, którą miałem przedtem na koronę, tylko taką tutaj strefę dołkową, czyli 3880 do 3900. Ta strefa może być tą ostatnią, która by gdzieś tutaj mogła powstrzymać ewentualnie, gdyby rynek miał rosnąć dalej. Natomiast po wybiciu tej, no należy się spodziewać, że będzie ten trend spadkowy kontynuowany. No i teraz indeksy zachodnie. Na indeksie DAX ten miesiąc, warto na to zwrócić uwagę, bo ten miesiąc zakończył się białą świecą. Co prawda jest delikatny cień górny, ale jest też wyraźny cień dolny, czyli mamy kontynuację tego poprzedniego miesiąca. Tutaj możemy powiedzieć, że najpierw mieliśmy formację przenikania. Ta formacja jeszcze nie została, że tak powiem, potwierdzona. W tej chwili mamy taki układ, który, no powiedzmy, byłby zgodny z układem gwiazdy porannej, no więc bardzo moim zdaniem istotny miesiąc, tak? Jeżeli rynek chciałby coś zrobić i iść do góry po wrobieniu tutaj korekty ABC, bo takową w tej chwili mamy tutaj w tym dłuższym terminie, no to powinna być kontynuacja, która wybiłaby tą strefę na około 12 tysięcy punktów. Ale musimy być też uważni, bo po pierwsze zbliżamy się tutaj do istotnej strefy, która moim zdaniem no, jest na tyle ważna i na tyle silna, że nie powinna sobie, że tak powiem, pozwolić na wybicie jej, co najmniej przy pierwszym podejściu. Do tego dodatkowo jesteśmy tutaj również w okolicach założonego, prowadzonego overbalansu. Jest to poziom około 11 700, załóżmy uśredniając 750. Bo ta strefa, którą możemy dokładniej próbować wyznaczyć w zależności od sposobu, gdybyśmy chcieli tutaj ująć te wszystkie kwestie dotyczące, to ona rozciągać się może na nieco nawet i trochę szerszy zakres cenowy. Natomiast no, te okolice 11 750, 780, to one mają te właśnie taki jak gdyby no, pewne znaczenie właśnie tej szerokiej, szerokiej strefy. I tutaj, jak widzimy na wykresie tygodniowym, też nie mamy żadnego sygnału, żadnego wskazania na coś, żeby ten ruch wzrostowy dobiegał końca. Mamy tylko silne opory, stąd pojawia się jakiś górny cień, ale to nie jest zaznaczenie, że ten rynek może, że już na pewno kończy spadek, mimo że pamiętamy, że znajdujemy się tutaj w trendzie spadkowym i tak naprawdę dopóki nie uda się właśnie wybić tu poziomów tej strefy oporu, no to dopóty jest to tylko i wyłącznie korekta w trendzie spadkowym. I teraz bardzo ważne poziomy. Jeżeli tu rynek zmieni nam kierunek, no to mamy korektę taką pędzącą 1 do 1, no i należałoby się spodziewać kolejnej fali wyprzedaży, która no, co najmniej chciałaby zejść, co najmniej by chciała zejść do poziomu 9300 punktów, jeśli nie w ogóle wybić dołek ze 2016 roku. Patrząc na wykres dzienny indeksu DAX, no mamy tutaj na strefie, widzimy tutaj największa korekta od momentu utworzenia się tej korekty. Jesteśmy na tej strefie i tutaj powstaje nam pin bar. Znowu mały mankament jego wielkość, ale nie można bagatelizować. Jeżeli okaże się, że rynek się cofnie, wybije tutaj minimum na poziomie 11 400, mniej więcej 15, no to moim zdaniem drastycznie wzrasta wtedy szansa na to, że mieliśmy tutaj nic innego jak korektę ABC i należy się spodziewać spadków najpierw z przebiciem poziomu 11 400, potem próbą wybicia 10 900. Jeżeli ta próba byłaby pozytywna, no to już raczej nowe dołki będą, że tak powiem, czymś bardzo, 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 bardzo prawdopodobnym. Natomiast no, na tę chwilę jeszcze, jak widzimy na wykresie dziennym, cały czas jest rynek wzrostowy i teraz jest pierwsze zagrożenie w postaci tego pinbara, ale tak jak mówię, no, ani wykres miesięczny, ani wykres tygodniowy nie sugerują, że tu już coś się kończy, także w związku z tym, no, tak jak miesięczny można powiedzieć ok, no tak tygodniowy, no to teraz ten tydzień powinien przynieść spadki, żeby również i na tygodniowym wykresie coś się zadziało. Natomiast jeżeli nie, no to będzie albo kontynuacja tego wzrostu, z tym, że tak jak już powiedziałem, tutaj okolice 10, 7, załóżmy 10, 11 800, bardzo ważne okolice overbalance, ta strefa wynikająca tutaj z tego dołka poprzedniej korekty, także to są bardzo ważne okolice. No i na koniec S&P, który jeśli chodzi o wykres miesięczny, to zanotował kolejny wzrost. Mamy tutaj strefę, taką okolicę tej strefy na koronę, ten poprzedni tutaj dołek, widać ten górny cień, ta strefa tutaj jest jak gdyby broniona w tej chwili, ale jest wyraźna świeca biała. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres tygodniowy, no to tutaj faktycznie robi się już dym, bo ile jest tych białych świec, właściwie bez żadnej tutaj korekty. Tutaj taka była jak gdyby korekta w locie, bo tutaj ta biała świeca, no mimo wszystko zamknięcie poniżej tej i ta czarna tutaj też stanowi jakąś korektę, także tu takie delikatne korekty były, ale no prawda jest, że no każdy sobie już widzi, że to już właściwie musi wejść co najmniej w jakiś układ spadkowy. No ale Stany, wiemy, mają swoje zasady działania. Zobaczmy, ile tu było białych świec i jakieś delikatne tylko korekty i nic się nie działo, także tutaj jest na razie wyraźny ruch wzrostowy. No i teraz jest ta walka o coś moim zdaniem bardzo istotnego, a mianowicie o wybicie tutaj poziomu 2815. Jeżeli to by się udało zrealizować w cenach zamknięcia, w ogóle w cenach maksymalnych, no to, bo jesteśmy tutaj, że tak powiem, już prawie że na tym poziomie, no to jest szansa, że nawet jeżeli rynek zacznie spadać, że to będzie tylko korekta, po której znowu pójdzie potem jakiś impuls wzrostowy. Natomiast biorę też mocno pod uwagę, że jesteśmy teraz, jeżeli to oznaczenie tutaj tego takie szersze było w miarę ok, czyli że tutaj mieliśmy jakąś korektę w fali czwartej, takiej dużej hossy od 2009 roku, no to biorę pod uwagę fakt taki, że fale piąte długich hossy mają czasami i często nawet tak zwaną no, hiperbolę, jak gdyby jako falę piątą i tu możemy się nie doczekać większych korekt w ogóle. Także tu na razie jest prowzrostowo i trudno coś powiedzieć innego. Jeżeli spojrzymy jeszcze na wykres dzienny, to widzimy znowu jakaś kolejna korekta, nie jest wybity dołek, tylko zachowany tutaj szczyt poprzedniego impulsu. Rynek rusza do góry, teraz biała świeca z większym mimo wszystko dolnym cieniem niż z góry. No i tutaj jest ta walka o tę przysłowiową strefę oporu, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. No mamy dojście do strefy, korekta, no i teraz jeżeli będzie wybicie, no to należy się spodziewać retestu i dalszej kontynuacji wzrostu. Tutaj nic innego nie da się powiedzieć, nie da się wymyślić, także no, myślę, że no, są na pewno bacznie trzeba obserwować, bo jeśli chodzi o kupowanie obojętnie na którym z wymienionych rynków, no to nie jest w żaden sposób to nic tutaj ciekawego do takiego zadania, ponieważ zarówno DAX, S&P, jak i również te dwa indeksy są w takim, no powiedzmy, ciągu wzrostowym, no i do pędzącego pociągu to się nie wskakuje. Natomiast jeśli chodzi o nasz indeks, no to mamy według mnie sytuację, w której teoretycznie jest większe prawdopodobieństwo, że jeszcze jakieś, nawet gdyby to miała być tylko korekta, to jeszcze jakieś niższe dołki niż te do tej pory powinniśmy mieć.
I to chyba tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.